Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym przetestujemy niestety nie Toyotę Suprę tysiąc kuni bez zakucia, tylko Toyotę Celikę, która jest wolniejsza niż wygląda i podobno była japońską odpowiedzią na Forda Mustanga. Nie wiem, w którym miejscu to jest Ford Mustang, ale... Patrzcie, tam jest bażant. <laughs> Znajdujemy się w przepięknym miejscu, jakim jest targowisko w Konstancinie, dzisiaj akurat nieczynne. Wspaniałe jest to, że to miejsce zatrzymało się w latach dziewięćdziesiątych z całym urokiem tych lat dziewięćdziesiątych. Jednocześnie tam znajduje się bardzo prestiżowa galeria handlowa, w cudzysłowie galeria handlowa Stara Papiernia w drogiej miejscowości podwarszawskiej, jaką jest Konstancin. I najpiękniejsze jest to, że tamta galeria handlowa to jest pięć sklepów na krzyż, wszystkie takie pod tytułem yy, biopiekarnia, biochuj, biogówno. A tuż obok mamy rasowe, syfiaste targowisko. Gołąb mi właśnie atakuje aparat. Jest to wspaniałe miejsce, idealne, żeby zabrać tę oto w teorii rajdową Celikę jeden sześć S T I. Mam nadzieję, że dźwięk będzie się nadawał, bo jest to trochę głośno. Ogólnie to było tak, że w latach siedemdziesiątych, a w zasadzie pod koniec lat sześćdziesiątych Japończycy, widząc Forda Mustanga, który wszedł w sześćdziesiątym czwartym roku, stwierdzili, że Japończycy nie gęsi, też swojego Mustanga mają. I tak oto Toyota stwierdziła, że wezmą bebechy Cariny, czyli takiego powiedzmy zwykłego rodzinnego sedana, i zrobią z tego sportowe coupé, tak zwane dwa plus dwa. W ogóle dwa plus dwa w samochodach to jest moje ulubione określenie. dwa plus dwa oznacza, że mamy dwa normalne miejsca z przodu i dwa takie kurwa na upartego, jak się wciśniesz z tyłu. Skąd wzięła się nazwa Celica? Podobnież z łaciny, ze słowa, które się pisze jakoś Caelica. Generalnie niebiańskie coś. To jest niebiański samochód. Z linii Celic pod koniec lat siedemdziesiątych powstało coś, co się nazywało Toyota Celica Supra, czyli ta legendarna Supra, do której pałują się wszyscy młodociani fani japońskiej motoryzacji. Ta, co w-, najczęściej był ten mem z tysiąc kuni bez zakucia, mordo i w ogóle najlepsze silniki w historii ludzkości. Tymczasem Celica pozostaje gdzieś w cieniu, bo faktycznie trzymała się idei Forda Mustanga, bo nie wiem, czy wiecie, ale cała idea Forda Mustanga, który u nas jest idealizowany jako niesamowicie sportowy, szybki samochód, no to właśnie ideą Forda Mustanga nie było to, żeby był szybki, nie było nawet to, żeby był jakoś specjalnie mocny, To miał być samochód, który wygląda, jest ciekawy, ale jednocześnie jest dość tanim samochodem, w cudzysłowie coupé sportowym dla ludu. I tak właśnie było z Celiką. Chociaż, o ile tutaj mamy jeden sześć S T I, które nie ma jakiegoś specjalnego wyposażenia, o tyle Celiki, które były na wyższym poziomie wyposażenia, naprawdę miały trochę fajnych dodatków, między innymi cztery W S. Ogólnie cała Japonia, jak może już tam wspominałem o tym przy Hondzie Prelude, robiła ten system czterech kół skrętnych, także w Celice też można było kupić sobie ten system. Ta historia tej Celiki jest tak <laughs> fascynująca, że zrobię przerywnik na porady finansowe Motobiedy. Nie, no nie. Nie robię porad finansowych, nie jestem ekspertem, jeśli chodzi o porady finansowe, ale ktoś ostatnio zapytał, gdzie ubezpieczyć takiego bydlaka śmierdziela najlepiej. No kurwa, ale tutaj opowiem wam jedną rzecz pod tytułem oszczędzańsko pieniędzy. Otóż dlaczego warto skorzystać z porównywarki? Tajemnicą Poliszynela, jeśli chcecie ubezpieczyć O C samochód, jest to, że firmy ubezpieczeniowe toczą między sobą małą wojnę w kwestii cen ubezpieczeń na porównywarkach. Dlaczego? Bo tam jak wchodzicie, od razu dostajecie całą listę kwot, za jakie możecie ubezpieczyć i z definicji wygrywa ten, kto da najmniej. Nie ma tak, że na przykład agent ma tego ubezpieczyciela, a tamtego nie ma. Wszyscy są w jednym miejscu. Dlatego warto sobie sprawdzić na porównywarce, bo nie zawsze, ale bardzo często tam będą najlepsze oferty. A gdzie najlepiej to zrobić? Ano tam, gdzie daję wam jedynie słuszny link do cashbacku sto pięćdziesiąt złotych, czyli wiadomo, zawsze w serduszku, w opisie jest ten link i jeszcze jak sobie tam zanabędziecie takie ubezpieczenie, bo wyjdzie wam fajnie, dostajecie link polecający, który jak wyślecie dalej i ktoś skorzysta, za każdym razem dostajecie po pięćdziesiąt złotych aż do dwóch tysięcy złotych. Także jedynie słuszna porównywarka, na której warto sobie sprawdzić O C albo A C, bo może wam fajnie wyjdzie, znajduje się w linku w opisie tradycyjnie, kurwa, już tam iść mi to klikać ten link. Lecimy dalej z opowiadaniem jakże fascynującej historii Toyoty Celiki. Na czym polegała jedna bardzo niekoszerna rzecz, która zmieniła się w Celice i która występuje tutaj? Otóż jeśli dobrze pamiętam, w latach osiemdziesiątych, około w połowie lat osiemdziesiątych, Toyota przeszła z układu silnik z przodu i napęd na tył na niestety, kurwa, napęd na przód. No i wtedy okazało się, że to niby wygląda, Ale w zasadzie to w dużej mierze jest jak zwykła Corolla, z którą zresztą dzieli wiele elementów mechanicznych, na przykład ten silnik. Teraz tak, to jest piąta generacja, generacja, która weszła, żebym nie popierdolił, ale chyba w osiemdziesiątym dziewiątym. Bardzo dobrze się przygotowałem do odcinka, jak zawsze. No i ona była zapowiadana jako taka odmiana całej linii tej modelowej, coś nowego dla marki. Czyli kończą się lata osiemdziesiąte, zaczynają dziewięćdziesiąte zaraz. Pora zmienić coś na obłą kurwa mydelniczkę, która nie ma żadnego wyrazu i gdyby nie te pop-upy, to wyglądałaby jak taki jednolity, okrągły kloc. Oczywiście wiele osób, przynajmniej tak mi się wydaje, wiele osób lubi takie kształty, wielu J D M-iarzy lubi te wszystkie ich okrągłe gówna. Ja uważam, że japońskie samochody to się nadawały, dopóki były kwadratowe, a te wszystkie okrągłe to w ogóle... Ja nie wiem, ja ciągle biorę do testów jakieś samochody z początku lat dziewięćdziesiątych, które wyglądają jak mydelniczki, a potem narzekam, że wyglądają jak mydelniczki, jakby duży mózg czas. Dobrze. Zrobimy coś, żeby było coś nowego, kumacie kurwa. Także nie przerywając tego ujęcia, poopowiadam o wyglądzie tego samochodu, bo potem se pochodzę i dorobię takie ujęcie, w którym będę pokazywał palcem to, o czym powiedziałem. To się kamera mniej będzie trząść i będzie to lepiej wyglądać, a wy wyjątkowo nie dostaniecie choroby morskiej. Chociaż ja wiem, fajniej było, jak były te odcinki, co były gorzej nagrywane. Mhm, ta, sraken pierdaken. Oczywiście, że jak taki zrobiłem, to się gorzej wyświetlił. Zacznijmy od frontu. Front nawiązujący jeszcze do tych wszystkich klinów, które były w latach osiemdziesiątych, ale wyokrąglony tutaj, tak żeby przypadkiem nie było zbyt wielu kątów ostrych. Jest już chyba końcówka ery świateł pop-upów wystających. I co? I tak naprawdę ten taki łezkowato-klinowaty kształt z dość dużym frontem, małą kabiną, która wygląda jak taka tutaj kapsuła wychodząca z tego auta i łagodnie schodzącym tyłem z potężną klapą i obowiązkowym spoilerem. Jak jesteśmy już z tyłu, mamy tutaj napis szesnaście valve, szesnaście zaworów. To szesnaście zaworów zapewnia sto chyba sześć koni. Gratuluję inżynierom z Japonii. Kolega tutaj, mój Tomek, zawsze mówi, że Japonia jest super inżynieryjnie. Gratuluję. Taki wynik mocy z jeden sześć osiągnęli Włosi w sześćdziesiątym ósmym roku. Brawo!
I to z szesnastoma zaworami, Włosi robili to z ośmiu. No ale dalej, stylistyka. Słuchajcie, zapomniałem, zapomniałem. Tutaj na masce znajduje się spoiler. Jakbyście mieli za mało spoilerów w swojej Suprze, znaczy w swojej Celice, to macie spoiler i tu, i z tyłu, kurwa, żebyście czuli, jak bardzo jest rajdowe, żeby was dociskało do ziemi, kiedy zapierdalacie swoim stukonnym rozpierdalatorem. Dalej. Ja uważam, że najgorszą rzeczą, jaka wydarzyła się w okolicach lat dziewięćdziesiątych, jest wprowadzenie tych obłych, kurwa, plastikowych klamek, które wyglądają jak gówno i są obrzydliwe w dotyku i jeszcze wydają taki paskudny dźwięk. Ble. Dobra, chodźmy do wnętrza, dalej wyrażać moją wielką miłość do japońskiej motoryzacji, zaczynając od wsiadania na tył, które chyba mi się nie uda. A! O nie, teraz już nie zamknę drzwi, no trudno, będziecie mieli gorsze ujęcia. Mamma mia. Ta, dwa plus dwa. Chyba dwa plus zero pół albo zero siedem. O kurwa, bażant. Patrzcie, tam jest bażant. Nie wiem, czy go widać. Słuchajcie, siedzenie tutaj z tyłu w pozycji, jak widać na chińskie, <laughs> z głową do boku, nie mieszczącymi się kolanami, pozwala mi skupić całą potęgę <laughs> mojej miłości do japońskich samochodów pod tytułem Kto w ogóle to gówno produkował i po co? Japońscy inżynierowie są tacy pomysłowi, no już ustaliliśmy, silnik do H C, nie ich wymysł, poziom mocy z Fiata z lat sześćdziesiątych. Dalej. <laughs> Konsola tutaj, zobaczcie, ta taka z obsługą wszystkiego skupiona na kierowcy, prosto po prostu z B M W. Jeśli chodzi o całkowitą stylistykę wnętrza, to mamy tutaj no, typowe obłe, wczesne lata dziewięćdziesiąte, koniec osiemdziesiątych, bez niczego, co by się wyróżniało, za to z potężnym atakiem i fascynacją plastikiem, połączoną z japońską nudnością. Japonia miała wtedy okres robienia turbo, kurwa, nudnych wnętrz, który trwa aż do dzisiaj. Kiedyś im się chyba zdarzały ciekawsze, natomiast tutaj zaczęły się takie, które zazwyczaj J D M-iarze tłumaczą, że chodzi o to, że mm, bo tu trzeba się skupić na drodze, bo, bo wiecie, tu trzeba się skupić na drodze, to, to nie może być ładne wnętrze. No ale dobrze, weźmy się za jakieś feature'y tego samochodu. Zacznijmy od tego, że to jest pojazd podobnież sportowy, więc mamy niezbyt krótką zmianę biegów z takim potężnym, wystającym dzyndzlem. Tu mamy dołożone szyby w prądzie, na to, na to nie patrzcie, gaz też.
Półeczka jest, miejsce na radio jest, spioła jest, nic specjalnego. Panel nawiewu. Kurwa, no fascynujący w chuj. Poza tym, że jest zerżnięte z B M W, to jak jest ustawiony, nie ma w nim nic ciekawego. Zegary, no tutaj też totalnie bez żadnej jakiejkolwiek inwencji twórczej, czyli trzy okrągłe zegary, jak w Baleronie i milionie innych aut. Jedyna ciekawostka to, że tutaj pojawia nam się napis na obrotomierzu Economy. I jeśli dobrze widzę, jest tam zielona i czerwona dioda pokazująca, czy jedziemy sportowo, czy oszczędzamy paliwo, bo zaraz wam o tym powiem przy okazji tego silnika, bo przypominam, samochód rzekomo sportowy, a opowiem wam no, dwa zdania o tym, jaka była filozofia stojąca za silnikiem, który się w nim znajduje. Najśmieszniejsza rzecz w Celice, to bez dwóch zdań, jest, jak sobie tak podchodzisz, myślisz, sportowa, rajdowa i w ogóle, i zaglądasz pod maskę, a tu jeden <laughs> sześć, kurwa, sto, chyba cztery czy sześć koni. Potężny potwór. cztery A F E z rodziny A wprowadzonej pod koniec lat siedemdziesiątych. No to już jak na tamte czasy silnik po prostu akceptowalnej, normalnej konstrukcji, co zresztą widać. Nawet zobaczcie, że ta konstrukcja wygląda jak milion innych silników. Mamy tylko szesnaście zaworów. Ciocia Wikipedia twierdzi, że to jest D O H C. Przy czym ja mam pewną wątpliwość, bo zobaczcie, jak jest rozwiązany rozrząd. U góry mamy tylko jedno koło, więc trochę nie wiem, jak miałby być napędzany ten drugi wałek, jeśli w ogóle tu jest. Chociaż jak zajrzałem tutaj pod klapkę wlewu oleju, to zobaczyłem jakieś koło zębate, więc niewykluczone, że drugi wałek rozrządu nie jest napędzany paskiem, tylko przez pierwszy wałek, przez koło zębate. Nie wiem, jak wiecie, jak to dokładnie jest zrobione, to możecie mi napisać na przykład w komentarzu, dlaczego autor się chuj. Natomiast najśmieszniejsze jest to, że zobaczcie, pomijając tą plątaninę kabli, ile tu jest miejsca dla Ducha Świętego. Otóż ten silnik został zrobiony w taki sposób, by był jak najkrótszy. Między innymi zastosowano takie rozwiązanie, w którym między cylindrami, tam w środku jak się spojrzy, nie ma żadnych kanałów wodnych, olejowych i tak dalej, co ma dwie wspaniałe zalety. Po pierwsze, chyba łatwiej da się przegrzać pod obciążeniem ten motor, a po drugie, łatwo, żeby wypierdolił po prostu uszczelkę pod głowicą między cylindrami, bo przerwy między nimi są minimalne. Nazywa się to po angielsku Siamese, czyli takie jakby cylindry syjamskie. To prawie jak bangladeszskie, czy jak to się tam mówi. Ruszamy na wycieczkę Toyotą Celicą. Ja już się odrobinkę nią przejechałem, kilkaset metrów.
Już muszę wam powiedzieć, że jest typowo dla samochodów japońskich, czyli dopóki je oglądasz z zewnątrz, dopóki je oglądasz wewnątrz, to one są po prostu nieciekawe. Bek. Natomiast prawdziwa, prawdziwa jakość tych aut pokazuje się w jeździe. Zacząłbym od tego, że pozycja za kierownicą, pomimo tego, że jedziemy wozem z potężnym jeden sześć, czyli bez mocy tak naprawdę, to pozycja za kierownicą jest bardzo przyjemna i bardzo sportowa. W sensie tak się prawie leży niziutko w tym aucie. Trochę sobie poprawię kierownicę. O. Leży się niziutko w tym aucie. Wygodnie. Nawet tutaj trochę za daleko mam to oparcie do tyłu. Ale jest taka sportowa pozycja z twardym półkubełkowym siedzeniem. No po prostu miodzio, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą. Bardzo mi się podoba ta pozycja za kierownicą. Teraz tak, jak już ruszyliśmy, to kolejną rzeczą, która mi się bardzo podoba w tej Celice, jest wrażenie jakości, które sprawia ten samochód. To są takie drobne detale, których nawet nie potrafię do końca wskazać, ale które sprawiają, że wiem, że samochód jest dobrze wykonany. W sensie na blacie mam trzysta dwadzieścia siedem tysięcy, a jadę wozem, który nie daje żadnych oznak tego, że jest jakoś zużyty. Po prostu on tak gładko płynie. Nie izoluje mnie od tego, co się dzieje dookoła, tego, co się dzieje na drodze. Natomiast wszystko działa tak, jak powinno działać. Jest to świetne wrażenie, którego <laughs> nie umiem wam kurwa opisać, ale naprawdę pod tym kątem coś pięknego. Na razie jadę sobie taką bardzo spokojną prędkością, pięćdziesiąt na godzinę, bo o, skończył mi się teren zabudowany, ale niestety znowu mam pięćdziesiąt na godzinę, ale mam przynajmniej zakręty, w które mogę sobie powchodzić. Także podtrzymamy tą naszą superkę na wyższych obrotach i zobaczymy, jak sobie radzi zawieszenie z zakrętami. No i teraz na przykład dohamowałem niepotrzebnie. To auto naprawdę się trzyma drogi. A teraz ekonomii nam się przełączyło, bo jest pizda ogień do siedemdziesięciu, bo niestety tylko tyle wolno tu jechać. Tym autem bardzo fajnie się też jeździ spokojnie, powoli. To jest zaskakująco wygodny i cichy samochód. W sensie sobie jadę, ledwo co przyspieszam, powolutku. Nie jest też za głośno jakoś. Bardzo spoko takie, powiedzmy, nieomalże Gran Turismo trasówka. Naprawdę jest przyzwoicie. O, Volvo mnie wyprzedza. To bardzo dobrze, bo mi się akurat kończy teren zabudowany i nikogo nie ma za mną, więc mogę No, pomimo tego, że ma sto koni, to naprawdę przyjemnie rozwija tą moc. Naprawdę przyjemnie rozwija tą moc. Niestety tutaj już musiałem zwolnić, ponieważ było siedemdziesiąt. Natomiast do tych siedemdziesięciu, osiemdziesięciu ciągnął bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o brzmienie, to słychać, że to jest słaby czterogarowiec, że to jest mały czterogarowiec. Natomiast to, jak rozwija, jak się kręci, jak się wkręca na obroty ten silnik, no to jest typowo japońskie. Kurwa, no to jest, to jest tak z tymi japońskimi autami, że dopóki oglądasz je z zewnątrz i jakby jak obcujesz z nimi przed jazdą, to są odrzucające, kurwa. Ale prawdziwy kunszt japońskich inżynierów, których wyśmiewałem w tym odcinku w ogóle, jest właśnie w tym, jak te samochody jeżdżą. To widać, że to jest to, na czym oni się skupili. Oni nie wyważali otwartych drzwi. Oni wykorzystali rozwiązania, które już istniały, ale doprowadzili je do perfekcji. I tak tutaj mamy doprowadzony do perfekcji niezbyt mocny silnik i samochód, powiedzmy taki ludowe coupé, który zostało to wszystko tak zrobione, że aż chce się tym jeździć. Naprawdę po prostu chce się tym jeździć. I to jest coś, coś pięknego, co tutaj japońskim inżynierom się udało. Wspaniałe wrażenie też na mnie robią te przednie pop-upy z tą długą maską, przy tym jak nisko się siedzi. Ja tak naprawdę widzę tak głównie te pop-upy. To też daje wrażenie takiej sportowości. Ja w pełni rozumiem ludzi, którzy lubią te auta, którzy lubią nimi jeździć, którzy są jakoś fanami tej japońskiej motoryzacji, bo faktycznie da się być fanem czegoś takiego. A zwłaszcza w sytuacji, w której tym da się pobawić, da się poprzyspieszać, pojechać trochę agresywniej, bo to jakby zachęca, pomimo bycia słabym zachęca. Jest fajnie zestrojone, fajnie zestrojone zawieszenie. Dobrze też działa układ kierowniczy, który jest precyzyjny i przestajesz wtedy widzieć to, że wnętrze jest paskudne, że nie wiem, że wygląda to średnio jak taka kurwa mydelniczka, bo skupiasz się na tym, że to naprawdę dobrze jeździ. Myślę, że z mocniejszym silnikiem, w fajniejszej wersji, to musi być naprawdę przyjemne auto, pomimo napędu na przód. Natomiast właśnie, miałem wam wspomnieć o tej ekonomii przy silniku, zapomniałem. Otóż fascynuje mnie to, że mamy tutaj auto sportowe, natomiast pierwszą rzeczą, którą można <laughs> przeczytać, kurwa, na japońskiej Wikipedii jest to, że no, ta rodzina silników cztery A, czy tam cztery A, czy tam w ogóle A, powstała z myślą o y, ekonomii, o niskim spalaniu. Także tutaj mamy połączenie sportu i niskiego spalania.
Które generalnie brzmi jak bzdura, ale wbrew pozorom w przypadku targetu, który kupował te auta, nie było to tak głupie, bo taki Mustang nie był w ogóle ekonomiczny. Natomiast japoński Mustang w postaci Celiki już jak najbardziej. Także dla, powiedzmy, nie do końca zamożnych ludzi, którzy jednak chcieli mieć sportowe auto, a przynajmniej coś, co wygląda jak sportowe auto, idealnie, po prostu. Dostawali to, czego chcieli. Połączenie wrażenia sportowości z niskimi kosztami utrzymania. Zwalniam sobie, bo tam są te zakręty, a przede mną są dwa auta. I zaraz pierd... Ale da się zmieniać szybko biegi. Da się. Natomiast no cudów nie ma. W sensie ona sprawia wrażenie, że przyspiesza, ta Celica, ale tak naprawdę tak do końca tego nie robi. Generalnie okej, wóz. W sensie ja bym go sobie nie kupił, na pewno. Jest e, zbyt brzydki i zbyt nieinteresujący. To fajnie jeździ, ale to nie jeździ w takim klimacie, którego, który ja lubię. To jeździ bardzo, bardzo, bardzo współcześnie. Nie czuć tutaj, że to jest kurwa trzydziestoletnie auto. Także niestety, cóż wam mogę powiedzieć. Pod kątem jazdy dobry wóz. Dobry wóz, chociaż niezbyt szybki. Ale zajebiste bagno. Ej, bagno! Natomiast pod każdym innym względem, bo sprzedam bagno wspaniale, pod każdym innym względem nic specjalnego. Brzydkie, nieciekawe, udające, napęd naprzód. Bla. Moja, jak widać, potwierdza się, moja miłość do japońskiej motoryzacji jest pojęciem czysto incydentalnym. I to tyle na dzisiaj. Przypominam, że w linku macie jedyną słuszną porównywareczkę, w której macie i cashbacek, i linki polecające z dodatkowymi pieniążkami i można tanio ubezpieczyć. Także O C swój samochód. No i co? I to tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnym czwartkowym odcineczku.